Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku efektownego tasowania kart nauczymy się podstawowego przełożenia, a właściwie twirla, którym jest Basic Deck Twirl. E, można go znaleźć w encyklopedii karcianych przełożeń, a właściwie encyklopedii karcianych upiększaczy Jerry'ego Cestkowskiego. Ruch ten jest wyjątkowo prosty, jego opanowanie zajmie Wam maksymalnie do dziesięciu minut, jednakże osiągnięcie pełnej płynności oraz zgrania obydwu dłoni wymaga paru dni treningów, zaś sam ruch pozwala nam łączyć go z innymi technikami, idealnie łącząc je w świetną kombinację. Znając te wszystkie fakty, przystąpmy do naszego instruktażu. Więc już mniej więcej jak wygląda droga całej talii podczas Basic Deck Twirla, przystąpimy do nauki. Ściągamy trzema palcami, które są na prawym, dłuższym boku talii, w dół. Zaś kciuk wchodzi pod talię, mniej więcej w centrum górnego, górnego grubszego rogu. Palec wskazujący lekko ściąga talię w dół. Trzymamy talię w następującej pozycji. Prawa ręka lekko się zwija, kciuk dotyka palca wskazującego prawego. Nakładamy talię od góry w ten sposób, tak by cała talia zawinęła się koszulkami do góry, czyli wygląda to następująco. Jeszcze raz. Teraz prostujemy trzy palce prawej ręki i łapiemy talię w ten sposób. Tym samym lekko można powiedzieć, że wracamy do sytuacji, która była przed chwilą w lewej ręce, ponieważ można talię teraz zrobić i nałożyć na lewą rękę. Jeszcze raz, krok po kroku. Nakładamy. Jeszcze raz.
Nie mam zbyt wielu porad, ponieważ jest to bardzo prosty ruch. Najważniejsze jest, żebyście na samym początku wykonywali ten ruch bardzo powoli, osiągnęli pełną płynność i dopiero potem z czasem łączyli go z innymi technikami, ponieważ jest to doskonały łącznik z pozostałymi przełożeniami, wachlarzami czy na przykład arm spreadami. Dajmy na to, i to jest taki przykładowo, robimy twirla, kładziemy talię do mechanics gripa, kładziemy ją na, na dłoni i rozkładamy arm spreada. Teraz możecie to złapać, możecie zwinąć, możecie robić co chcecie. Możesz wrócić na przykład do tej sytuacji. Możliwości jest wiele. Jest to wspaniały ruch, który doskonale wygląda po wykonaniu jakiegoś przełożenia. Kombinujcie, uczcie się. Ja sam osobiście uwielbiam go robić cały czas. Dziękuję za oglądanie.